Witam na kanale Łowcy Chin. Dzisiaj przyjrzymy się przenośnej stacji zasilania BlitzWolf BW-PG1. Zapraszam. Stacja zasilania to taki duży powerbank z kilkoma innymi funkcjami. Ma wymiary 290 na 155 na 190 mm i waży 7 kg. Pojemność stacji to 462 Wh. Przy maksymalnej mocy 500 W deklarowanej przez producenta urządzenie wytrzyma niecałą godzinę ciągłej pracy, a w przypadku np. konsoli PS4, która ma moc do 200 W, będzie można pograć ponad 2 godziny. Baterie są typu litowo-jonowego. Urządzenie jest solidnie wykonane z aluminium oraz dobrej jakości plastiku. W zestawie dostajemy także ładowarkę, która pracuje z napięciem 19 V i 4,5 A prądu. Producent mówi także o możliwości ładowania z paneli słonecznych. Maksymalna szybkość ładowania tym trybem to 100 W, a napięcie powinno wynosić pomiędzy 14 a 25 V. W stacji zasilania mamy sporo dostępnych wyjść. Na przednim panelu znajdują się dwa porty USB z napięciem 5 V i prądzie maksymalnym 2,4 A. Jest także trzeci port USB, który działa w technologii Quick Charge, więc adaptacyjnie ustawia się na napięcie 5 V i prąd 3 A lub napięcie 9 V i prąd 2 A. Na przedniej części urządzenia znajduje się także port USB typu C o mocy 60 W. Na tyle stacji zasilania dostępne są trzy porty z wtykiem DC Jack z napięciem 12 V i 5 A maksymalnego prądu. W sumie maksymalny prąd na tych złączach wynosi 10 A. Jest też złącze zapalniczki samochodowej oraz dwa europejskie wtyki 230 V. Moc znamionowa tych złącz AC to 500 W, natomiast szczytowa wynosi 800 W. Fajnymi dodatkami są 5W lampa LED oraz wbudowany 10W głośnik Bluetooth, który całkiem znośnie gra. Na jakieś małe plenerowe spotkanie czy pod namiot zda się idealnie. Urządzenie nie jest skomplikowane, więc nie ma co tu dużo mówić. Działa po prostu dobrze. Naładuje telefon co najmniej kilkanaście razy. W przypadku wypadu kempingowego pozwoli na dostęp do prądu dla jakichś mniejszych urządzeń typu laptop, który w zależności od jego baterii uda się naładować kilka razy, czy wysuszenie włosów w suszarku. Fajnie sprawdza się także w roli przenośnego radia, które może grać naprawdę długo i awaryjnie może posłużyć jako drobne oświetlenie. Wygodnie się przenosi dzięki wbudowanej rączce i stacja jest stosunkowo lekka. Z kuponem dostępnym na naszej stronie LowcyChin.pl możecie dostać to urządzenie w cenie około $330. Zapraszam na inne filmy na naszym kanale oraz na naszą stronę LowcyChin.pl. Dzięki za oglądanie, na razie.